Cześć chłopaki. Hej.
Jak widać, roślinki rosną.
Jak tam nasza farma? Żyje, rozwija się. Koszule widzę. Nie no, koszule są.
Dzisiaj fartuchy zamieniliście na farmerskie koszule.
Na kalosze.
Kalosze, tak.
To był pierwszy zakup.
Uczycie się tutaj kuchni?
Że tak, tylko takiej od podstaw.
Szacunku do produktu. Takiego szacunku bardziej do produktu.
Przeplatają się tutaj dwie intencje. Posiadanie farmy pod kątem gastronomicznym, dbałości o produkt, bioróżnorodności. Przepisy w książkach kucharskich mówią: weź ziemniaka, weź marchew, weź pomidora. Jakby był jeden pomidor, jeden ziemniak, jedna marchew. A one się różnią, my to dobrze wiemy, nasze babcie to wiedziały i pokolenia jeszcze wcześniej też wiedziały, że to ma znaczenie, co to jest za odmiana, do czego ją lepiej stosować, wykorzystywać. Więc trochę taki powrót do tych korzeni.
Przed wami najlepszy szef kuchni w Polsce.
To jest Amaro.
Wojciech Modest Amaro!
To, co Modest Amaro robi dla polskiej kuchni, zasługuje na jedną gwiazdkę Michelin i nie wiem, czy da się w ogóle to ocenić. Podziwiam, kibicuję, biję brawo, on odkrywa smaki, o których my zapomnieliśmy, a niesłusznie, bo jak zagraniczni turyści przyjeżdżają, to nie mogą uwierzyć, że my tutaj mamy tak wspaniały szczaw, że mamy tak wspaniały rabarbar.
Zapraszam Was do mojego świata gotowania, które nazywa się Od Serca, bo zawsze gotuję od serca. Ja właściwie pracując z młodymi ludźmi czerpię ogromną ilość inspiracji również z nich, z tego, jak płoną ich oczy i serca do gotowania i z nimi przebywać w kuchni, podzielić się swoją wiedzą, zobaczyć ten ich dziecięcy entuzjazm i zaangażowanie, to było coś niesamowitego.
Oczekuję Twojej mocy.
Taki Boży dom oni tam tworzą. Niesamowite jest to, jaką miłością się tam otaczają. Jak tam przychodziłem z moją Marcelą, to tak sobie wyobrażałem, że to jest taki piękny dom i taki piękny przykład takiej prawdziwej, kochającej się rodziny.
Nika, przeżegnałeś się? Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
No i on taki trochę też jest mentorem. Nieraz mi zwraca uwagę, mówi: słuchaj Misiek, no jak ty jesteś wierzący, to nie możesz ciągle mówić k***a, zajebiście i ten, bo chyba Bóg by nie był z tego zadowolony. No i tak, więc taki trochę starszy brat w tej wierze.
Uuu, tarta!
Słodkości tutaj przyniósł. Ale pięknie. A z czym ta tarta jest?
A to jest freestyle nocny tak zwany. Morele i taki spód korzenno-imbirowy.